Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars 3 Wojny Klonów. I teraz przeprowadzimy sobie ostatni desant. Zdobędziemy sobie ostatni złoty klocek. Desant przeprowadzimy na planetę Saleucami. Po sąsiedzku. Pod kontrolą separatystów. Chwilowo, ale już niedługo. Bierzemy sobie czołg piratów. I zobaczmy, co tam jest do zrobienia. Trzeba oczywiście odbić tą planetę, ale jak dokładnie? Bitwa pomiędzy separatystami a Republiką. Kapitan Rex i jego szwadron klonów stają twarzą w twarz z grupą komandosów droidów. Muszą zniszczyć szybko przed upadkiem planety, ale nie mam pojęcia, co mamy zniszczyć. Chyba wszystko w takim razie, skoro mamy tyle czasu. No, wszystko. Dobra, no to niszczymy. Po kolei lecimy, jak co się napatoczy, to zniszczymy. Pierwsza jest fabryka droidów. Czyli jest bardzo duża szansa, że będziemy mieć miliard, a nawet więcej. Niszczymy sobie teraz tarczę. Zawsze się na jakichś kwiatkach zablokuje. A to jest akurat złote. A to jestem zaskoczony, że to w ogóle niszczę tym. Czyli w sumie nie potrzebuję nawet lasera. To mnie bardzo cieszy. Czyli w sumie nic nie muszę budować. Dobrze. Dobrze to widzieć. Dobrze to wiedzieć. Widzieć. Okej, tarcza zniszczona. Zajmijmy się teraz fabryką. Fabryka zniszczona. I kolejne pole oczyszczone.
Działko zniszczone. I kolejne pole oczyszczone. W sumie o to chodzi. Tutaj co mamy? Dwie fabryki droidów. Jedna już przestała istnieć, a druga jest ze złota, ale powinno się udać zniszczyć. Troszkę to będzie trwać dłużej niż laserem, ale się uda. No i załatwione. Kolejne działko zniszczone. Teraz fabryka droidów ze złota. Jakby tego było mało. Dobra, zniszczona. To nawet nie muszę nic budować i to mnie bardzo cieszy. Srebrne działko zniszczone. Teraz się tym zajmiemy. Fabryka droidów. I jeszcze jedno działko. Srebrne. Zniszczone. Droidy. Tak przy okazji po drodze. Kolejne droidy. Również po drodze. Antenka. Srebrna zniszczona. Widzę, że droidy jeszcze chcą tutaj audiencji. Dobrze, co my tu mamy? Antenka. Na razie ją zostawimy, bo w sumie nie mamy wyboru. Ale tym się mogę zająć.
No to niszczymy złotą tarczę. No i się udało. A teraz działko. Albo zaraz, działko zaraz. Najpierw antenka. Załatwione. A co tutaj jest? Fabryka droidów. Srebrna, to warto niszczyć. Właściwie to i tak trzeba wszystko zniszczyć. Nie mam wyboru. Czy chcę, czy nie chcę. Działko zniszczone, kolejne pole oczyszczone. A tutaj co mamy? Dwie złote tarcze. Najpierw jedna. Oczywiście obydwie są ze złota, żeby było trudniej. Ale to nie problem. Po prostu trochę więcej czasu zajmuje, ale wszystko idzie zgodnie z planem. Druga tarcza niszczona. Mamy 9,5 minuty. Sporo czasu jeszcze. A już prawie całe pole oczyszczone. Tarcza do zniszczenia i fabryka droidów. Czas na tarczę. Droid biegnie, ale nie zdąży. No i rozwalone.
Okej, co tam dalej jest? O, droidy. Kolejne droidy. Dobra. Tutaj mamy kopułkę. Ale to trzeba z drugiej strony załatwić. Droidy znowu. Okej, fabryka zniszczona. Jeszcze czas zająć się drugą. Pole oczyszczone. I zostało jeszcze jedno do oczyszczenia. Dobrze. Droid załatwiony, przynajmniej jeden. To ma być, kolego, wyłączone. Czego nie rozumiesz? Dobrze, że się dogadaliśmy. Okej, i co tu jeszcze zostało? Działko. To jest ostatnia rzecz do zniszczenia. Załatwione. Republika wygrała. Prawie 1,5 miliarda monet wpadło jeszcze. Ogólnie mamy 391 miliardów monet. I to już był ostatni desant. Mamy 130 złotych klocków i 100 tysięcy monet, czyli wszystkie złote monety. A co z nimi zrobimy, to zobaczymy w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy to będzie ostatni, czy nie. Zobaczymy jeszcze. Na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!